Za nami 19. odcinek programu Nasz Nowy Dom 22, w którym poznaliśmy smutną historię rodziny pani Bożeny. Sytuacja w ich domu wyglądała naprawdę dramatycznie. Sprawdźcie, jak pani Bożenie i jej dzieciom pomogła ekipa programu w 17. Odcinku Naszego Nowego Domu 22, Nasz Nowy Dom 22, odcinek 19. Co się wydarzyło? Tym razem Elżbieta Romanowska i ekipa programu Nasz Nowy Dom odwiedzili Raciszyn, gdzie pokazano smutną historię rodziny pani Bożeny, która po ciężkim dzieciństwie z przemocowym ojcem alkoholikiem chciała dla siebie lepszego życia. Niestety, jej mąż przez lata nadużywał alkoholu. Dzieci wstydziły się za niego, gdy codziennie wracając ze szkoły widziały go pijanego pod sklepem. Mężczyzna kilka lat temu zmarł na nowotwór, od tego czasu pani Bożena ciężko pracuje na utrzymanie rodziny. Pomaga jej dorosły syn Tomek, który robi wszystko, by zastąpić młodszemu bratu ojca. Warunki w ich domu były tragiczne, wszechobecna wilgoć i grzyb na ścianach poważnie zagrażał ich zdrowiu. W ciągu 5 dni, które ekipa Nasz Nowy Dom spędziła w Raciszynie, spełniło się więcej niż jedno marzenie rodziny pani Bożeny. Produkcja programu nie tylko wyremontowała ich dom, ale także przyszykowała naprawdę wyjątkową niespodziankę, czyli niezapomniane karaoke z Radkiem Liszewskim i wspólne wykonanie hitu znanego całej Polsce Pi. Ja uwielbiam ją. W ciągu 5 dni, które ekipa Nasz Nowy Dom spędziła w Raciszynie, spełniło się więcej niż jedno marzenie rodziny pani Bożeny. Produkcja programu nie tylko wyremontowała ich dom, ale także przyszykowała naprawdę wyjątkową niespodziankę, czyli niezapomniane karaoke z Radkiem Liszewskim i wspólne wykonanie hitu znanego całej Polsce Pi. Ja uwielbiam ją.